Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy oficjalnie Święto Gminy Wieliszew 2022, czyli piękny, niepowtarzalny, a właściwie pięknie, niepowtarzalnie powtarzalny festiwal muzyki, atrakcji oraz smaków.
Jesteśmy na święcie Gminy Wieliszew, który jak co roku, praktycznie co roku, poza małą przerwą covidową, odbywa się w tym miejscu.
Przywitajmy bohaterów dzisiejszego dnia.
Parada, która odbywa się u nas od kilku lat, z roku na rok staje się bardziej okazała. Tym razem poszliśmy nową trasą od Parku Świętojańskiego. Reprezentanci sołectw, szkół, jednostek samorządowych, jednostek strażackich i zwykli mieszkańcy poszli trasą około kilometra po to, żeby pokazać, jak bogata fajnych swoich ludzi jest nasza gmina. I wydaje się, że przez moment ten korek był przez większość kierowców, mam nadzieję, wybaczony, bo raz do roku chcemy się pokazać i pokazać, że mieszkańcy to nie tylko drogi, chodniki, ale również właśnie mieszkańcy. Myślę, że to takie symboliczne nasze przekazanie solidarności, nasze serca są w tym momencie też z tymi, którzy tej pomocy potrzebują. Co robimy? Myślę, że w każdym momencie, kiedy ta potrzeba jest bardzo ważna i myślę, że pokazujecie to jako Polacy, jako mieszkańcy gminy Wieliszew każdorazowo. A teraz przekazujemy ten klucz do święta gminy Wieliszew.
No i to jest ten moment, kiedy klucz wędruje we właściwe ręce. Brawa!
Wielkie, wielkie brawa. W tej chwili Święto Gminy Wieliszew uznajemy oficjalnie za otwarte.
Nie uciekaj, duszko, nie uciekaj, ha, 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 lecz mi daj serduszko, ha, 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 ha. Nie uciekaj, duszko, nie uciekaj, ha, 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 lecz mi daj serduszko, ha, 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 ha.
Miło jest spotkać się w Wieliszewie po kilku latach pandemii. Na szczęście teraz już przy pięknej pogodzie, po wygaszeniu pandemii mamy pełnoskalową imprezę Święto Gminy w Wieliszewie. Właśnie za mną występują Promyki, zespół tańca ludowego, które też nie miały okazji przez ostatnich kilka lat za bardzo na występy. Powiat legionowski tradycyjnie jest reprezentowany na Święcie Gminy Wieliszew, tak jak na wszystkich tego typu imprezach na terenie powiatu. Stoimy obok stoiska, na którym można wygrać, odpowiadając na pytania, pamiątki. Pytania dotyczą powiatu legionowskiego, jego historii.
Wydaje mi się, że tym razem udało nam się spełnić nie tylko marzenia wszystkich o pięknej pogodzie, ale również o wyjątkowo bogatym programie artystycznym.
Sam nie sądziłem, że aż tak wbijemy się w gusta nowych i wielu osób spoza naszej gminy i powiatu, więc wydaje się, że to jest taki moment, w którym wszyscy najlepsi z najlepszych prezentują się na scenie, nasze zespoły, nasi artyści, a ci, którzy nie przyjadą, to będą mogli tylko pożałować tego, co było dzisiaj na święcie Gminy Wieliszew, czyli tego, co w stoiskach kulinarnych wyjątkowego przygotowały nasze sołectwa, które z samego dobrego serca, chęci pomocy i solidarności z innymi i ze swoimi sąsiadami przygotowali wyjątkowe, wyjątkowe dobre potrawy.